Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie wszystkich uczestników tej konferencji. No, już ksiądz mnie tu przedstawił, a więc jestem biskupem Morombe na Madagaskarze. Jestem również misjonarzem Świętej Rodziny. Należę do tej rodziny zakonnej już ponad czterdzieści lat, także dość długo. Teraz od dwudziestu lat jestem biskupem diecezji Morombe, od dwa tysiące pierwszego roku aż do dziś. Dzisiejszy temat konferencji to chodzi o drogę synodalną, o współsynod na Madagaskarze. Jeżeli mówiąc o samym, o samej, o samej synodalności, wspólnej drodze, to znaczy, jeżeli chodzi o Kościół na Madagaskarze, to nic nowego, to praktycznie nic nowego, coś, co już żyjemy od, można powiedzieć, od samego początku Kościoła. Jeżeli chodzi o Kościół na Madagaskarze, czy o moją diecezję Morombe, chodzi o, dla nas chodzi o udoskonalenie tej wspólnej drogi synodalności. Przejdę do konkretów. Jeżeli chodzi o same, samo społeczeństwo na Madagaskarze, Madagaskar jest rodziną, jest podzielone na różne rodziny. Na Madagaskarze można powiedzieć, takich głównych grup czy rodzin jest osiemnaście. Także na, na zachodzie Madagaskaru, tam gdzie my pracujemy, jest cztery te grupy, duże grupy. I do tej grupy właśnie też należą, do tej rodziny należą, należy moja diecezja. Każda grupa ma, każda grupa, każde te społeczeństwo, każda rodzina, duża rodzina ma, można powiedzieć, swój język, swoje dialekty, swoje zwyczaje, swoje również różnego rodzaju sposób komunikowania się życia. Jednak co jest wspólnego, to jest tak jak w każdej rodzinie. Się można każdego wysłuchać, każdy może powiedzieć, wspólnie są podejmowane decyzje. I od samego początku, bo ja już jestem ponad trzydzieści lat na Madagaskarze, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa lata dokładnie, od osiemdziesiątego dziewiątego roku, od samego początku, wydaje mi się, że od samego początku, bo ja przybyłem na Madagaskar, że Kościół jest właśnie strukturowany na takiej rodzinie. A więc, a więc Jest szef rodziny, są pozostali członkowie rodziny i wspólnie są podejmowane różne decyzje, dyskusje, jeden drugiego słucha. I jeżeli patrząc na Kościół w Mada- na Madagaskarze, jeżeli patrząc na cały Kościół, jest tak strukturowany. Cała struktura jest w tym, pod, pod względem takim rodzinnym. Jest konferencja episkopatu, są również konferencje metropoli-, metropolitarne, później są spotkania księży całego Mada-, z całego Madagaskaru, na przykład rocznikami. No, w tym roku na przykład było spotkanie misjonarzy, e, księży między dziesiątym a dwudziestym rokiem kapłaństwa na przykład. Są również e, co roku, co roku inna grupa ludzi z całego Madagaskaru spotyka się, na przykład młodzież, dzieci, dorośli, gdzie są różne konferencje, dyskusje, podejmowane decyzje odnośnie duszpasterstwa. I to jest również w każdej diecezji. Na przykład tak jak w mojej diecezji również jest Rada Kapłańska, gdzie wszyscy kapłani, są dyskusje, każdy może powiedzieć, słuchanie i tak dalej. I podejmowane decyzje wspólnie. Później są również w diecezji, na poziomie diecezji również są spotkania różnych, różnych grup, tak jak grupy młodzieży. W jednym, w tym roku na przykład była grupa młodzieży, w przyszłym roku będą dorośli, w następnym roku dzieci. Także cała, cała, cały, cały Kościół, cała struktura jest, można powiedzieć, na poziomie, na poziomie synodalnym, wspólnotowym. Nie podejmuje się decyzji samemu, bez, bez wysłuchania, bez jakiegoś konsultacji. Także jest, jeżeli chodzi o, o, o diecezję. Później parafie na podobny sposób działają. W każdej parafii jest tak zwana rada parafialna, do której należą różne, wszystkie organizacje w, w kościele, dzieci, dorosłych, młodzieży, różnych innych stowarzyszeń, które są wspólnie podejmowane dyskusje, wysłuchanie i wspólne podejmowanie, podejmowanie decyzji. Dlatego też Kościół, Kościół na Madagaskarze jest raczej wspólnotowy, wspólnie idzie, wspólną drogą, co może być jakąś nowością dla nas, można powiedzieć. No to czego raczej, raczej, raczej nie ma, nie było, po tym, jeżeli chodzi o synodalność, wspólną drogą, to raczej chyba, co jest nowością, co, na co nas zaprasza papież, to znaki czasu i również Słowo Boże. Może dla, powinno być bardziej to chyba rozwinięte. Dlatego też mi się wydaje, że, że Kościół na Madagaskarze, tak jak w mojej diecezji, jest nic, nic szczególnie nowego, jeżeli chodzi o synodalność, tylko by trzeba pewne rzeczy udoskonalić, bardziej może słuchać, bardziej, bardziej podejmować decyzje z różnych grup, bo nieraz jak to często bywa, nieraz i tak jak i w rodzinie. Rodzina jest dobrą rzeczą, ale jeżeli są problemy w rodzinie, to później e, można powiedzieć, idzie aż nieraz oko za oko, ząb za ząb, dlatego e, bardziej powinno być to jeszcze udoskona-, udoskonalone. I wydaje mi się, że jeżeli patrząc to, co, co, o co nas prosi w tym dokumencie synodalności, to właśnie tym sercem całego, całej drogi synodalnej jest właśnie słuchanie, słuchanie i konsultowanie, możliwość wysłuchania, możliwość konsultacji, możliwość wypowiedzenia każdej grupy, każdego, tym bardziej tych, tych najmniejszych. I również jeżeli chodzi o, o, o obecny synod, na który rozpoczę, rozpo-, nie tylko konsultacje dla samych konsultacji, tylko konsultacje również w jedności, we wspólnocie, aby wyznaczyć wspólną drogę rozwoju Kościoła, rozwoju duszpasterstwa, czy z drugim człowiekiem. Również i, i jeżeli patrząc, patrząc na, na, na propozycję od, od papieża, w, w, jeżeli patrząc na ten dokument, który został nam wysłany, prosi właśnie o takie, o, żeby nasze marzenia, nasze, nasze wizje, czy nasze nadzieje, czy również rozwinąć większą, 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 większą wspólnotę, załagodzić różne, różne, różne rany, różne jakieś niedociągnięcia, żeby ten Kościół był rzeczywiście jednością i, i wiele i mógł wspólnie iść jedną drogą i w jednym kierunku. Później, następnie, jeżeli chodzi, chodzi o, bo nie można mówić dotychczas, to też i na Madagaskarze, można powiedzieć, że chociaż wspólnota, jednak te, te we wszystkich tych decyzjach, bardzo często tak jak w parlamencie czy, czy w Sejmie, ten, który jest silniejszy, który jest, ma więcej do powiedzenia, kogo je, których jest większa liczba tych ludzi, podejmowane były decyzje. Tutaj jednak chodzi o coś bardziej duchowego, spiry-, spirytualnego. Również chodzi, żeby być Bardziej zakotwiczonym w, w, w liturgii, we wspólnej modlitwie i wysłuchiwać Ducha Świętego. Chodzi o znaki, bo Duch Święty mówi nam przez różne, różne, różne znaki, czy to ludzi, czy, czy to, co się działo, co jest, między innymi jakie są problemy, jakie są, jakie są wyzwania. Dlatego wydaje mi się, że to jest jakiś nowy sposób i bardzo, bardzo dobrze, że coś takiego może być. Jeżeli patrząc na, na przykład na Kościół, Kościół w Madagaskarze, jest bardzo, bardzo, można powiedzieć, wiele wyznań, wiele wyzwań dla, dla Kościoła na, na Madagaskarze. Takim z najgłówniejszym, najgłówniejszymi wyznania, wyzwaniami czy problemami, można powiedzieć, i które powinny być bardziej może wspólnotowo rozwiązywane w duchu wspólnotowym, synodalnym, to na przykład warunki ekonomiczne i warunki atmosferyczne, na przykład wspólna solidarność między, między, między diecezjami, między innymi, innymi kościołami, na przykład warunki atmosferyczne. Bardzo często Madagaskar jest nawiedzany przez cyklony, różne powodzie, czasami, czasami również susza i tak dalej. Także później i te warunki ekonomiczne są bardzo, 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 bardzo słabe z tego względu. Dlatego Kościół jeszcze na przykład na Madagaskarze jest niesamowystarczalny, zależy od wielu innych kościołów czy od innych organizacji. Następnym wyzwaniem dla Kościoła, można mu powiedzieć, również jest, który może ewentualnie pomóc, bardzo sytuacja, sytuacja jeżeli chodzi sanitarna, jeżeli chodzi o, o szpitale, jeżeli chodzi o, o, o czystą wodę na przykład i, i inne rzeczy, także wiele, szczególnie o lekarstwa, o, o, o leczenie, także jest, jest to wielkim również wyzwaniem, wyzwaniem do Kościoła, dla Kościoła. Jest wielka nadzieja, mamy nadzieję, jest wielką nadzieją, że właśnie synod, że właśnie wspólnotowe, wspólnie potrafimy te wyzwania, te wyzwania jakoś, jakoś wspólnie zaradzić tym wyzwaniom. Innym głównym takim wielkim wyzwaniem, na przykład dla Kościoła na, na Madagaskarze, są również wielkie rodziny, duże rodziny. Także jeżeli jest duża rodzina, automatycznie z, z punktu widzenia ekonomicznego, na przykład żeby ubezpieczyć dzieci, żeby dzieci chodziły do szkoły i tak dalej. Także to jest też wielkim wyzwaniem do koś- dla Kościoła. Jak to ewentualnie, ewentualnie co robi państwo, to tylko praktycznie rozdawanie prezerwatyw czy, czy pigułek anty, antykoncepcyjnych. A może bardziej powinien być, wydaje mi się, że to pomoże rozwinąć bardziej planning familialny, rodzinny. Następnym wyzwaniem w Kościele na Madagaskarze jest również analfabetyzm. Jest bardzo, bardzo dużo dzieci, jeżeli patrząc na Madagaskar, jest bardzo dużo dzieci, które nie chodzą do szkoły. Jeżeli chodzi, na przykład chodzi o moją diecezję, w mojej diecezji tylko trzydzieści pięć procent dzieci, które powinny być w szkole, u-, mają możliwość nauki. Chodzi ze względów na, na duże rodziny, ze względów na finansowych i tak dalej. Dlatego też wydaje mi się, że synod może w tym pom-, pomóc nam wiele. Na inną rzeczą jeszcze jest wielkim wyznaniem, wyzwaniem dla, dla Kościoła w diecezji czy na Madagaskarze są wszystkie te zwyczaje tubylcze. Także również i z tym, które są bardzo często są bardzo trudne dla rodziny, jeżeli chodzi o finansowe rzeczy, na przykład, na przykład ofiara, wszyscy uczestniczą, wszyscy muszą partycypować, na przykład pogrzeby i tak dalej. Także te, te zwyczaje, te zwyczaje, zwyczaje tradycjonalne, animistyczne są bardzo, bardzo jakimś obciążeniem, wielkim obciążeniem. Wydaje się, że synod pozwoli nam dialog również z animistami, jest bardzo często go nie ma. Pozwoli nam również e, dojść do jakiegoś porozumienia, żeby to było łatwiejsze dla, dla rodzin. Inną jeszcze, jeszcze, jeszcze innym wyzwaniem dla, dla Kościoła to również jest wpływ, wpływ modernizacji. Nie chcę tu być wulgarnym, bo, bo można powiedzieć, Madagaskar nie, nie przechodził różnych etapów modernizacji, tak jak w Europie, można powiedzieć, z drzewa bambusowego do internetu czy do Facebooka. Także to jest <laughs> wielkim również wyzwaniem, wyzwaniem dla Kościoła na Madagaskarze czy, czy na, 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 dla diecezji. Później również, jeżeli chodzi o tą, o modernizację, to jest fascynacja pieniądzem, miecie, bo wiadomo, różne, różne reklamy i tak dalej, różnie widzą i, i w ten czas jest wielka fascynacja mieć pieniądze. Pieniądz jest łatwym, a to nie jest, nie jest tak, jak jest pokazywane w różnych środkach przekazu. Także mam nadzieję, jest nadzieja, że to potrafi nam również pomóc. Tak samo, tak samo jak i, i, i korupcja i, i inne rzeczy, które są związane z, z modernizmem i, i, i z tymi wszystkimi rzeczami bardzo, bardzo, bardzo nowoczesnymi.
Później chcąc mieć, jest wiele też rzeczy, które są bardzo złe. Bandytyzm, złodziejstwo i tak dalej, inne rzeczy. Także mam nadzieję, że to pomoże nam synod, wspólna dyskusja współ ze innymi kościołami, czy to kościołami chrześcijańskimi, czy z innymi kościołami, z animistami, pozwoli nam to jakoś bardziej załagodzić, stawić czoła tym wszystkim. Również jeżeli chodzi o, o, bo Kościół wiele rzeczy robi, również wydaje mi się, że poprzez te wspólne, wspólne, wspólne synod, wspólne wysłuchanie, wspólne dyskusje, dialog i tak dalej, pomoże nam bardziej zintensyfikować na przykład tę pomoc, jakieś dzieła pomocy, jeżeli chodzi na przykład, na przykład o tak jak Caritasy, czy, czy inne rzeczy, dzieła takie pomocy bezpośredniej dla tych najbiedniejszych, dla tych, którzy, którzy żyją na marginesie, na marge, na marginesie życia. In, innym, inną sprawą również Kościół prowadzi wiele szkół. Wiadomo, szkoły na Madagaskarze są płatne. Dlatego też wydaje mi się, że wspólna dyskusja między, między urzędnikami, synod, synod pomoże nam, bo jest to w programie, pomoże nam rozwiązać więcej problemów, na przykład ze szkołą, unowocześnić szkoły, żeby może były, państwo na przykład przejmie, przejmie, na, przejmie płacenie, płacenie wypłat czy, czy wynagrodzenia dla, dla nauczycieli czy dla katechetów. Później wydaje mi się również, że Kościół robi wiele też różnych formacji, formacji również zintensyfikowanie tych formacji, na przykład dla młodych, dla dzieci, dla tych, którzy są, którzy pracują na roli, którzy są na przykład w szkolnictwie i tak dalej. Także wydaje mi się, że to również synod, wspólny dialog, wspólne pomoże nam w rozwiązaniu wielu, wielu rzeczy. Następnie można powiedzieć również, że pomoże nam bardziej schrystianizować kulturę, właśnie te, te różne tradycyjne, animistyczne i tak dalej, całą kulturę, całą kulturę malga, malgaszą, żeby było lepsza wizja, lepsza wizja człowieka, samego człowieka, Jak to było mowa, mój poprzednik mówił o nauce, nauce, nauce Kościoła, jeżeli chodzi o sprawy socjalne, ponieważ wiele, wiele rzeczy, na przykład jeżeli chodzi o kulturę malgaską, na przykład jest bardzo mocno pre, predestynacja, już jestem predestynowany do czegoś tam, czy, czy, czy do złego, czy, czy dobro, do dobrego, czy innych takich rzeczy. Także to powinno nam, nam pomóc. Tak również jeżeli chodzi o sam synod, mamy nadzieję, jest nadzieja, że rozbudzi, rozbudzi większy, większy sens odpowiedzialności, większą odpowiedzialność, jeszcze większą odpowiedzialność za, za Kościół, za, za to, co się dzieje w życiu. Także również pomoże nam Kościół, ten synod, pomoże nam również z, z życiem moralnym, jeżeli chodzi o moralność, bo jak w Madagaskarze, jak w wielu krajach Afryki, jest, jest to bardzo, bardzo, bardzo wolne. W cudzysłowie jest wielka liberté, jeżeli chodzi o życie, życie moralne. Mężczyźni z kobietami i tak dalej. Młodzież i ten pomoże nam bardziej, bardziej ustalić, ustawić też również ten stosunek do życia moralnego. Również wydaje mi się, że, że pomoże w katechizacji, jeżeli chodzi o katechizację, że katechizacja będzie może, powinna być bardziej bibliczna, bo bardzo często jest typowo, typowo, typowo kateche, katechetyczna, a bardzo, bardzo mało bibliczna, dlatego też może na synod wspólnie potem możemy, jeżeli chodzi o, o słuchanie, czytanie Pisma Świętego. Również jeżeli chodzi o samą liturgię, jeżeli chodzi o samą liturgię, że synod po, po, pozwoli nam również wspólnie ustalić liturgię. Bardzo w różnych diecezjach różnie, różnie z tą liturgią. Czasami jest to, można powiedzieć, coś w rodzaju spektaklu. Także, także po, pomoże nam ustalić, że to jest bardziej liturgia, liturgiczne, coś zwrócone do Boga, a nie tylko jakiś spektakl, że są tańce, śpiewy. Ci, co byli na Madagaskar, na Madagaskarze, tak jak ksiądz Wojciech na pewno wie, jak to jest, nawet na święceniach biskupich. Także bardziej będzie to liturgicznie, bardziej zwrócone do Boga, a nie jako jakiś spektakl czy, czy muzyka. Również, również ten, wydaje mi się, że synod, jest nadzieja, ta droga synodalna pomoże nam bardziej współpracować na niwie między chrześcijanami, jeżeli chodzi o ekumenizm. Bardzo często jest, jest ekumenizm, ale ekumenizm tylko jest bardzo często, jest tylko wspólna modlitwa w okresie w styczniu, jeżeli chodzi o, o Tydzień Jedności Chrześcijan, różne święta narodowe, jest wspólne, wspólne, wspólna modlitwa i bardzo często tylko są różne, różne jak, jak mówi się po francusku, kermese, czy różne, różne no, festyny, raczej jakby to po polsku, raczej festyny, gdzie wspólnie się zbiera jakieś pieniądze, jakieś, jakieś organizacja i tak dalej, że będzie to bardziej, bardziej, bardziej yy, solidne. Następnie, jeżeli chodzi o, o następny, co jest nadzieja, wielka nadzieja, że będzie również bardziej wzbudzony sens sprawiedliwości, ponieważ na, na Madagaskarze jest wielka niesprawiedliwość. Są bardzo bogaci, są bardzo biedni, są rów, również bardzo często ci, którzy są nie, nie, niewykształceni, nie chodzą do szkoły, czy są analfabetami, są bardzo poniżani. Dlatego też jest nadzieja, że będzie również wzbudzony większy sens sprawiedliwości i solidarności, solidarności z drugimi, z drugim człowiekiem, z tym bardziej naj, najbiedniejszym. Później, jeżeli chodzi również o, o, o nadzieję, jaka jest nadzieja, którą mamy nadzieję, to jest również, chodzi o wszystkich tych, którzy są bezpośrednio zaangażowani w ewangelizację. Jeżeli chodzi, chodzi o, o, o Kościół na Madagaskarze, wiadomo, brak księży, na przykład w mojej diecezji tylko pracuje pięćdziesięciu dwóch księży i tak dużo. Jak rozpoczynałem w dwa tysiące pierwszym roku, to było nas tylko dwunastu było w diecezji księży, obecnie jest pięćdziesięciu dwóch, także jest, jest. Ale y, księża y, czasami y, tylko raz w miesiącu w każdym kościele może być msza święta, nie, nie, co, nie co niedzielę, nie w każde święto. Dlatego też y, i katechiści, i różni, różni ludzie świeccy z różnych pomagają w ewangelizacji. Dlatego też synod, wydaje mi się, że pomoże nam ukształtować, uformować, zjednoczyć tych wszystkich, którzy są odpowiedzialni za bezpośrednią, za bez, bezpośrednią ewangelizację, jeżeli nie, nie tylko księży.
Inną jeszcze, jeszcze sprawą, którą jest, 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 jeżeli chodzi o Madagaskar, wydaje mi się, że ten synod daje nam też również jakieś perspektywy na przyszłość, wielka nadzieja na przyszłość, o przyszłości, jeżeli można mówiąc. Jest, jest wiele, żeby na przykład stawić czoła tym wszystkim, wszystkim różnym niedociągnięciom czy różnym problemom. Dlatego też jest wielka nadzieja, że poprzez synod, wspólnotę, tą drogę synodalną, która, którą rozpoczynamy, pomoże nam w, w podjęciu czy stawieniu czoła tym wszystkim, wszystkim problemom, i które, które, które spotyka Kościół na co dzień, jeżeli chodzi o duszpasterstwo i również o pracę, o pracę socjalne. Czy również jest wielką nadzieją dla nas synod, że jeżeli wspólnie łatwiej będzie można odczytać różne znaki czasu, różne obecnie, mówi się o różnych, że pomoże nam w od, e, odczytaniu, zauważeniu, bo często jeden czy dwóch, czy część może w udoskonaleniu czytania właśnie, czy zauważenia różnych znaków, znaków w życiu, które, które nam stawia, stawia, stawia dzisiejsza, dzisiejszy świat, dzisiejsza, dzisiejsza wspólnota, dzisiejszy sposób, sposób myślenia. Jest również, no to, to jest wielka nadzieja dla, dla całego Kościoła. Jeżeli chodzi o, całą, o cały Kościół na Madagaskarze i o diecezję, jest bardzo dużo powołań. Jest bardzo dużo powołań. Bardzo często, bardzo różnie jest z tymi powołaniami, ale jest bardzo wiele powołań. Jest powołań do, do diecezji, również do zgromadzeń zakonnych, jak również do sióstr zakonnych. I jeszcze jest, co jest wielką nadzieją dla, dla naszego Kościoła, no to jest również laikat, także laikat bierze w swoje ręce coraz bardziej, coraz bardziej Kościół, czuje się odpowiedzialny za Kościół, także wydaje mi się, że synod pozwoli nam jeszcze bardziej to udoskonalić. To by było chyba tyle, jeżeli, jeżeli chodzi o tą drogę synodalną na Madagaskarze, czy Madagaskar oczywiście nie jest, tu jest podany Afryką, ale Madagaskar nie jest przy Afryce, ale nie jest Wiele wspólnego z Afryką nie ma, jest całkowicie inna mentalność, inne społeczeństwo, inne wyzwania. Także bardzo dziękuję za wysłuchanie, bardzo dziękuję również za możliwość podzielenia się naszymi, moimi, w cudzysłowie, czy naszymi nadziejami, naszymi problemami, tym, co nadziejami, które Kościół żyje. Bardzo dziękuję. Bóg zapłać.